Czwarty, ostatni dzień pobytu w Szwecji podjęliśmy decyzję, że wracamy na wyspę Oland. Doszliśmy do wspólnego wniosku, że jest tam jeszcze parę rzeczy, które chcielibyśmy zobaczyć, więc kierunek wschód i dzida. Pierwsza pozycja na celowniku to zamek Borgholm, zbudowany w dwunastym wieku. Niestety smutnie kończy się jego historia, gdy całkowicie został strawiony przez pożar w rejonie wieku dziewiętnastego. Miejsce naprawdę fajnie przygotowane pod kątem turystycznym. Ogromny parking, gdzie nie ma oczywiście problemu ze znalezieniem jakiegoś miejsca parkingowego. Restauracje w regionie, sklepiki dla turystów. Między murami zamku ustawiona jest scena, gdzie zapewne odbywają się koncerty lub jakieś festyny. Głównym zadaniem stawianym przed tą warownią była kontrola ruchu statków w cieśninie kalmarskiej. Gruntowna przebudowa zamku przeprowadzona została w drugiej połowie szesnastego stulecia w czasach panowania Jana trzeciego Wazy, a swój obecny kształt twierdza uzyskała wiek później, kiedy to dobudowano cztery narożne wieże. W czasach swej świetności był to jeden z najważniejszych i najpotężniejszych zamków królestwa. Liczne ataki oraz najazdy doprowadziły warownię do ruiny. Całość zniszczenia dopełnił zaś pożar, jaki nawiedził Borgholm w tysiąc osiemset szóstym roku. Jakby mało było tego ognia, to Szwedzi do dnia dzisiejszego w ostatni dzień kwietnia palą tam ogniska, aby uczcić Dzień Walpurgii.
Na zamku spędziliśmy jakieś dwie godziny, było tam naprawdę co zwiedzać. Musieliśmy jednak ruszać dalej, a następnym celem był Graborg. Były to swego rodzaju koszary w kształcie okręgów o przeznaczeniu obronnym przed najazdami duńskimi. Na samej wyspie znajdowało się ich kilka.
Czas uciekał nieubłaganie, więc zasuwaliśmy dalej. Wróciliśmy na ląd główny, miejscowość Kalmar, gdzie celem naszym było naprawdę spore kilkupiętrowe muzeum Kalmar County. Okazało się, że Szwedzi mają tu jakiegoś świra na punkcie zatopionego statku pod nazwą Kronan. Po tym zwiedzanku musieliśmy się już powoli żegnać ze Szwecją. Po drodze zjedliśmy jeszcze obiadek i zwijaliśmy się do Karlskrony na prom.
Wszystkim serdecznie dzięki za oglądnięcie filmu. Jeżeli film się Wam podobał, oczywiście dajcie palucha do góry. Pamiętajcie o subskrypcji, bo już niebawem nowy sezon, nowe wyjazdy. I do zobaczyska, trzymcie się.